Cześć, witajcie na kanale Ada Składa. I witajcie znowu.
Fajny pająk.
Dzięki.
Co chciałaś pokazać? No, możesz podejść trochę? Zbliża się Halloween. Uuu. Dobra, rozpakuj pudełko, pokaż jak tam w środku.
O.
Zobaczymy, czy to trudne, czy nie trudne.
I jak widzicie, tu jest myszka, a na drugim jest kot. Ale to nie ma żadnego znaczenia, ale chciałam wam tylko pokazać. Dobrze.
Okej.
To wydaje mi się, że jest tylko jeden woreczek. A
A jednak trochę więcej. Ile tych woreczków?
jak widać, są, są sześć woreczków, ale e, zawsze są takie pary.
Okej. Wygląda na to, że jest sześć woreczków, ale są takie nie za duże.
Aha.
Myślę, że to będzie szybkie składanie, co?
Mhm.
No to w takim razie tak.
I teraz szybko zobaczymy też
Super, ale to może bliżej podejdziesz, bo to tak słabo tutaj trochę.
to miejsce.
Hop, dobra.
Dobrze. So, pokażę wam tylko takie, takie rzeczy. Przy jednym jest tylko myszka i dynia, potem przy drugim woreczku jest tylko kot, a przy trzecim jest ten trawa, ziem, tak?
Taka podstawka jakby, tak? Oczywiście.
I to, powi- to też jest z takiej firmy i tak powinno na koniec być.
No to chyba się spotkamy, jak złożysz w całości i będziemy miały już pierwszą dekorację.
Mhm. Mhm.
Będziesz mogła opowiedzieć, czy warto tę dekorację kupować, czy dostawać, zamawiać. Może ktoś ma urodziny po drodze i mógłby chcieć taki prezent.
Aha.
Zobaczymy, czy wygląda strasznie, czy nie, tak?
Wydaje mi się, że bardziej taka na dekorację. Chyba nie wygląda strasznie.
Taka mało straszna dla tych, co się nie lubią bać.
Mhm. A ja się lubię bać.
To może trzeba będzie poszukać jeszcze jakiegoś strasznego zestawu.
To na razie.
Narka! O mój Boże, Ada, co tu się porobiło dzisiaj?
Cześć. No, mam Lego.
Ale czy my już mamy Halloween?
Nie.
Hmm, ty chyba chcesz tylko pokazać, jak idziesz w dekoracje halloweenowe.
Mhm.
I co zrobiłaś? Pokazuj. Pip to chyba dźwięk.
Mysz.
Czy myszy są straszne?
A.
Chyba tylko w Halloween. Kot. O.
Dobra, a może opowiesz więcej o tym strasznym zestawie?
Okej. Okay. To nie jest straszne. To się rusza.
Ale co to jest?
E, pokrywka do dyni.
Pokrywka od dyni. No tak. Mhm.
Tak.
Spooky Halloween.
Uszy się ruszają.
Mhm. Czyli jak jest, jak jest mysz przestraszona, to może mieć inaczej uszy, a jak się niczego nie boi, to może mieć inaczej.
Aha. Ale można też to tak trochę, ale prawie zawsze odpada.
Masz na myśli ogonek.
Tak.
Okej.
Ale prawie zawsze odpada.
Okay.
A przy kocie można tak dobrze ogon zainspirować, jak się chce.
Kręcić. A, można sobie samemu ten ogon wymyślać.
Aha.
Okej.
Dobrze.
Okay. A czy to jest kot, który rusza wąsami?
Um. Aha.
Okej, dobra. A słuchaj, tu jest jeszcze taka podstawka. Co na tej podstawce jest?
Zaraz.
To są chyba dynie.
Tak, dynie.
Okay. A słuchaj, a próbowałaś na przykład odwrotnie postawić kota i myszkę? Inaczej niż na... Mhm. I tak też daje radę.
No to wtedy musiałoby być przesunięte.
Ale i tak robi robotę i może się kręcić w jedną i w drugą stronę.
Mhm.
Słuchaj, podoba Ci się ta dekoracja halloweenowa?
Tak.
Chcesz więcej dekoracji?
Tak.
Chyba będziemy musiały coś jeszcze w takim razie ogarnąć.
Tak.
Powiedz tak, od zera do dziesięciu, ile dajesz punktów tej dekoracji?
No, jak jest straszna, to wtedy jeden, bo nie jest straszna, <clears throat> lub dwa. A jak jest ładna, to wtedy dziesięć. Bardzo ładna.
Mhm. A była trudna? Łatwa? Nie było.
Trudna. Nie trudna, sorry, nie trudna.
No dobrze, to w takim razie polecasz, żeby sobie kupić to?
Tak.
Super, no to happy Halloween!
Pa.
Pa!